I przy okazji poszukajmy sposobu na zdjęcie klątwy.
No, to będzie nasza misja, kurde, na to wychodzi.
Taka personalna misja drużyny.
Tak.
Tak.
Jak to nawet pasuje.
Jak sobie życzysz.
Podróż w poszukiwaniu zdjęcia klątwy.
Dobra, jak ja mam te poziomy
Czego tak się stanie?
Klikasz prawym na siebie i tam karta postaci i tam masz awans.
Awans?
Mhm. No ewentualnie możemy też próbować Mendozę jakby nakłonić do założenia drugiego pierścienia z klątwą. To też jest jakaś misja.
Dobra. Już zakładam.
Generalnie możemy zacząć tutaj, od góra w lewo, tu jak pójdziemy, to są takie dwie skrzynki do otworzenia, nie?
Wszyscy za Xarem.
Tylko najpierw wykryj pułapki, sprawdź tam pułapki, czy są w tych skrzyniach.
Czego sobie życzysz? Do ust. Najlepiej jak potrafię.
Jak to się robi?
Mendoza, dobra?
Jak to się robi?
Wchodzisz generalnie tutaj, wejdź sobie do tego pomieszczenia śmiało. I tam na pasku skilli powinieneś mieć coś takiego jak wykrywanie pułapek.
Czekaj, to jest to?
Sprawdź sobie na spokojnie.
O, mam.
Mogę zauroczyć zwierzęta.
Mhm. Najlepiej
Zwierzęcia właśnie.
No to żubra będziesz mogła w sumie.
jak potrafię.
Wow.
<laughs>
Taki ranger z takim żubrem jako pet.
Tak.
<laughs>
Tak.
Udało się.
Sprawdźmy, co jest w tych skrzyniach. O, tu jakaś płytówka.
O.
Zbroja.
Tu jeszcze zamknięte jest Mendoza na dole.
No tak, bo nie otworzyłem.
To dawaj, dawaj. Dobra, czyli skrzynię wiesz jak już wykrywać pułapki i wiesz jak otwierać. Jest jeszcze jedna kwestia. Pułapki nie są tylko w skrzyniach. Czasem pułapki są normalnie na ziemi.
Pierwsza kasa.
Jak idziemy sobie po ziemi, może być pułapka, no nie?
Spokojnie wejdę w nią.
I chodzi o to, że jak wchodzimy w nowe pomieszczenie, to nie wchodzimy od razu jolo, wszyscy wbijamy się, tylko najpierw puszczamy przodem łotrzyka, żeby on wykrywał pułapki.
Tak, rzucanie niziołkiem na pułapki.
No, coś w tym stylu. I jak nam wykryje pułapki, to dopiero wtedy wchodzimy my. No chyba że to będzie pomieszczenie z mobami, nie? Z przeciwnikami.
Czuję się jak hobbit wchodzący do komnaty Saurona. Nie, Smauga. Nie, to Sauron czy Smaug? Jak on się nazywał?
Wchodząc w to pomieszczenie tam właśnie, hobbicie, <laughs> Mendozo, wchodź powoli i wykrywaj.
Tutaj?
Tu, stój, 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 tam będą pułapki. Znaczy, miejmy nadzieję, że nie będzie, ale najpierw wchodzi hobbit i wykrywa.
Co?
Bo inaczej padniesz od razu i potem będziemy musieli wczytywać całą grę, więc nie ma to sensu.
Hehehe.
O, widzisz, są pułapki wykryte już.
O.
To jest na czerwono?
Powoli, powoli idziesz i tak, tu już wykryłeś, idziesz dalej i wykrywasz, nie? Stopniowo, stopniowo. Na ziemi też mogą być pułapki, więc pamiętaj. A my idziemy tylko w tych miejscach, które on wykrył.
Uuu, kolejne.
W inne miejsca nie idziemy, nie?
I dalej, dalej sobie idziesz i powoli wykrywaj, nie? Nie śpiesz się nigdy.
Kolejne.
Tak stopniowo, stopniowo, bo trochę trwa zazwyczaj wykrycie pułapki.
Czy ty oskarżasz żółw o śpieszenie się?
No, więc w sumie dobra, dobra rola dla Mendozy.
W sumie to jest żółw, nie żółw, więc to jeszcze chaotyczne. Sam nie wiem, czy może.
Chaotyczny żółw.
Jestem chaotyczny, no, neutralny żółw. No i
Wszyscy się pchają do skrzyni.
Haha, złoto.
wszystko mi zarąbali, jasne.
<laughs>
Ja tak nie będę pracował.
No ty otwierasz, my bierzemy, no.
Idę się schować w kącie w ciemnym. O, tu jest ciemno.
O nie. No otwórz tam.
Otworzyłem.
O, wszyscy, jak na karpia w
To teraz, którą by to otworzyć?
Brak złota.
To teraz otworzę tom.
Jeszcze ta pośrodku jest twarda. Co się z tobą dzieje w ogóle?
Tu jest zamknięte.
Zablokowali go.
<laughs>
O nie.
Dobra i...
Przeciążenie. Nie może się ruszyć.
No widzisz.
Ojej!
Wszystko dla siebie wziął.
Wziął wszystko.
Trzeba było zabierać wszystko?
Tak.
Wydało się.
Trzeba.
Zachłanny niziołek, kurde.
Założyłem przez przypadek przeklęty pas.
O.
<laughs> Co? Serio?
Tak.
<laughs>
Nie przeczytałem, co robi.
Do końca gry pewnie będzie tak,
<laughs> Full przeklęty set.
że będziesz miał wszystko przeklęte, no. Dobra, czyli tu mamy wszystko zrobione, na to wychodzi.
Mówiłem wam, będę jak najbardziej możliwie chaotyczną postacią.
W tych podziemiach. Co, wracamy do miasta chyba, nie?
Trochę to zajmie.
Do usług.
Jak się wraca do miasta?
Niech będzie.
Jak sobie odpalicie mapę M, to lewy dolny róg jest wyjście.
Na piechotę.
Tam się spotkajmy. Tu jest parę poziomów generalnie, to jest chyba czwarty poziom, coś koło tego, więc przez każdy poziom musimy szybko przebiec. Pokażę wam drogę. Cały ten dungeon wyczyściliśmy, teraz jesteśmy na tym etapie, że musimy wrócić do miasta i w mieście oddać questa, nie?
Mhm.
I wtedy jak oddamy tego questa, to rozpocznie się nowa przygoda, jakby nowe zadanie. Zobaczymy, co nam tam dadzą. Bardzo możliwe, że tym questem zakończymy drugi rozdział i rozpocznie się trzeci rozdział.
Dzięki. Dzięki. Dzięki.
Co tam się stało?
Jak miło, że na mnie, że idziecie razem ze mną.
<laughs>
Myślisz, że to Warden powinien z tobą teraz chodzić za rączkę, nie? Bo to on tobie ten pierścień dał?
Ja go tylko wyrzuciłem. Na ziemię.
Niestety, to ja założyłem pas. Trzeba było czytać, co on robi. Gdzie mam iść dalej? Bo się zgubiłem chyba.
Na mapę możesz sobie odpalić. Klikasz sobie mapę i tam możesz od razu kliknąć, gdzie ma twoja postać iść.
O, faktycznie, dobra. Już. Idę. Ja jestem w połowie drogi.
Teraz to jest żółw typowo, ej. Wszystko się zgadza.
Wątpiłeś we mnie? Ja nawet się nie staram być żółwiem. To jest wrodzony talent.
Naturalnie.
Wszystko jest naturalne. Ja nawet się nie staram.
Tu się O, pułapka.
<laughs>
Kurde. To nie wyszukaliśmy tu wszystkiego, no to wychodzi, ale jakaś słaba była.
No przynajmniej ja nie wlezę.
A do kogo trafiło?
Tu, lewy górny róg.
Czy to mnie...
Jak klikniecie sobie mapę, to tam jest zazwyczaj pokazane przejście.
<laughs> Dlaczego to mnie...
To się tak, ale gdzie była ta pułapka? Kogo trafiła?
Mnie chyba.
Tak, 83 na 84.
<laughs>
Właśnie nie widziałem tej pułapki.
To chociaż słowny jesteś, że będziesz zbierał na klatę pułapki, tak?
O, rzeczywiście.
Mówiłem, że będę wykrywał wszystkie. Nie powiedziałem, że z taką umiejętnością.
Wyczyszczony dungeon znajdę.
<laughs> Widzisz, macie to po...
Ej, ale to trzeba mieć talent rzeczywiście. Cały poziom jest wyczyszczony, a on i tak pułapkę znalazł.
Macie po swojej... <laughs> Mówiłem, macie po swojej stronie prawdziwego profesjonalistę.
Lol, nie mogę ruszyć się postacią.
Że co?
Coś ty zrobił.
Co jest? Nie wiem właśnie.
Co ty zrobił? A
A
Co
przecież rzuciłeś
rzeczywiście
jest?
klątwę.
masz jakąś klątwę, no.
Jak się sprawdza, czy ktoś ma klątwę?
Potiona jakoś wypiłeś, tak?
A, przyspieszenie, żeby mi... Zamęt jakiś dostałem.
Teraz pytanie, czy to samo przejdzie, czy musimy mu jakoś pomóc?
Pozwólcie, że znajdę jakieś miejsce na obóz.
<laughs>
No moja postać jest zwykła.
Muszę porządnie odpocząć.
Właśnie, moja postać i Kae są przemęczone.
Wiecie co? Podejdźmy do Wardena z powrotem jednak. I odpoczniemy tam.
Ja mam nadzieję, że
Czyli tylko moja postać...
Obawiam się, że muszę na chwilę odpocząć.
twoja...
O, właśnie powiedziałem, że moja postać ani razu się nie odezwała w tej grze i właśnie się odezwała.
Czekaj, ty masz żeński głos?
Boże. Tak.
Myślałem, że powiedziałem to tak z 5 razy już. <laughs>
To jest moment na wycieczkach, kiedy musisz się wracać. Jest takie nie. Nie mam siły. Pomocy.
Obawiam się, że muszę chwilę odpocząć.
Co tu się w tym mieście dzieje? Uwaga, bo to te już są silniejsze.
Oho.
Dzięki Sylwanusowi, że jesteś z powrotem.
Uuu.
Zło czai się w Kuldahar. Nieznajome orki wałęsają się po mieście, zabijając naszych ziomków.
Ziomki.
Muszę cię zapytać, udało ci się odkryć źródło zła w Smoczym Oku?
Być może. Dziwna kobieta o imieniu Ksu coś tam <laughs> gromadziła armię złożoną z troli. Jaszczuroludzi, Juan oraz nieumarłych. Pokonaliśmy ją i zabiliśmy wiele z jej sług.
Doskonale. Dzięki ci za zniszczenie mojego odwiecznego wroga. Sam bym lepiej tego nie zrobił.
Odwiecznego wroga? O czym ty mówisz?
Jestem pewien, że Yxunomei wyjaśniła ci to. Od wieków byliśmy wrogami. Dzięki tobie vendetta się zakończyła, a Rundel wykrwawia się ponad nami. Teraz mogę bez obaw zacząć budowę mojej armii na tym świecie.
Dość tego. Kim jesteś?
Kim jestem? Jestem zwykłym kapłanem, głoszącym narodom Ewangelię cierpienia. Wkrótce wszyscy poznacie litanię naszej wiary. Na twoim miejscu zacząłbym się już modlić. <laughs> Żegnaj.
O kurde. A, obyło się bez walki, no to wychodzi.
Natychmiast.
Uciekł.
Nie.
Ten druid generalnie, z tego co pamiętam, się prezentował jako dobry, nie? Ale okazało się, że jest złym.
Mhm.
Trzeba będzie sobie przypomnieć te nagrania poprzedniej.
Czyli sobie trochę was wykorzystał.
Na to by wychodziło. Oho.
Nareszcie. Bałem się, że już dłużej nie wytrzymam. Ostatki życia prawie uszły z mego ciała i wkrótce zostanę przywrócony równowadze.
Arundelu, co się stało?
Człowiek, ale nie człowiek, nosił moją skórę jak płaszcz, moją twarz jak maskę. Przyszedł niespodziewanie nocą i powalił mnie. Natura sama wydawała się wzbraniać przed nim. Nawet pokrzepiony siłą wielkiego dębu nie byłem w stanie go powstrzymać. Dotknął mnie raz, jego dłonie jak krew i czułem, jak moja własna zaczyna ode mnie odpływać.
Zły dotyk. <laughs> Kurde.
<laughs>
Arundelu, trzymaj się. Może uda nam się jeszcze ci
Nie, tylko nadzieja, że wrócicie, trzymała mnie przy życiu.
Musicie, musicie zabrać klejnot serca do elfiej twierdzy odciętej dłoni.
Odciętej dłoni, ale dlaczego?
Odcięta dłoń to więzienie Larela, jednego z ostatnich elfich arcymagów. Teraz już tylko on potrafi użyć klejnotu serca, o ile jeszcze żyje.
Ale odcięta dłoń. Nigdy nie słyszałem o tym miejscu. Gdzie możemy ją znaleźć?
Musisz iść na południe. Natura cię poprowadzi. Mam jeszcze dość mocy, żeby to zrobić. A teraz muszę odejść. Służ równowadze. Chroń Kuldahar przed złem.
Żegnaj, Arundelu, pomścimy cię.